Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Jestem właśnie w Łebie, wracam z Wydm. Coś niesamowitego, jeżeli nigdy nie byliście, to serdecznie polecam. Sama plaża, odpoczynek na plaży, oczywiście ryba, to jest już coś wspaniałego, natomiast przejście się po parku narodowym i jeszcze do tego obejrzenie tych wysp, wydm jest czymś niesamowitym, dlatego serdecznie polecam. <laughs> Wygląda to rewelacyjnie. Oczywiście, jeżeli ktoś nie był nigdy w Egipcie i być może nie ma na to funduszy, to powiem Wam, że nie musicie lecieć aż do Egiptu, żeby zobaczyć coś wspaniałego. To takie powiedzenie, że cudze chwalicie, swego nie znacie i rzeczywiście tak jest. Dzisiaj nie jest może bardzo słonecznie, nie ma też 40 stopni, ale jest naprawdę super. W związku z tym, że wejście do parku kosztowało 6 zł, trzeba było też iść bardzo, bardzo długą trasę, około 7 kilometrów. To stwierdziliśmy, że nie będziemy wracać meleksem, bo jesteśmy już troszkę zmęczeni, tylko wrócimy sobie właśnie plażą do Łeby. <laughs> Jest to ogromny kawał, bo tak jak widzicie, dopiero tam, tam będzie Łeba. W związku z tym mamy kawałek <laughs> jeszcze do przejścia. Moja córka jest już bardzo zmęczona. Natomiast no niestety za piękne rzeczy, które oglądamy, które przeżywamy, czasem nie tyle trzeba zapłacić gotówką, jak trzeba poświęcić troszkę czasu i siły, żeby coś przeżyć. Także nigdy się nie poddawajcie. Ja mojemu dziecku dzisiaj wytłumaczyłam, że dla takich chwil warto się motywować, warto iść przed siebie. Także kochani, nasze polskie Morze Bałtyckie jest tak piękne, że w tym roku planowaliśmy wakacje za granicą, ale powiem Wam szczerze, że zastanawiam się, czy jeszcze raz na już dłuższy urlop, bo teraz jestem tu tylko 4 dni, w nagrodę za ciężki rok szkolny dla mojego dziecka i sama, żeby się zresetować. Zastanawiamy się, czy może nie przyjechać ponownie właśnie nad polskie morze, zamiast wydawać pieniążki, w ogóle jechać gdzieś za granicę, no bo Polska sama w sobie jest naprawdę bardzo, bardzo piękna. Także doceniajcie to i jeszcze raz, jeżeli nie byliście w Łebie, zachęcam, jest to jedno z wielu pięknych miejsc nad polskim morzem. Także Nie nagrałam odcinka na samych wydmach, które były przecudowne, ale być może zachęcę tym Was do tej właśnie podróży tutaj, żeby to zwiedzić. Nie zapomnijcie zabrać ze sobą czegoś, o czym ja zapomniałam, a mianowicie coś do jedzenia i <laughs> przede wszystkim picie, bo wydawało mi się, że to będzie krótka podróż, natomiast już tutaj, kiedy z wydm zeszliśmy na plażę, można było sobie usiąść, odpocząć na jakimś ręczniku, zjeść coś, napić się. Natomiast my niestety nic nie wzięliśmy ani do jedzenia, ani do picia, także musimy dojść do samej Łeby, żeby zaspokoić swój głód i pragnienie. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku i jeszcze raz zapraszam do Łeby. Pa, pa!